Druga seria.
Jakbym się wyjebał. Nagrywasz już?
dwieście pięćdziesiąt metrów dalej.
Nagraj to od nowa.
To jest zabawa polegająca na tak, polegająca na zjeździe technicznym.
No kurwa, gadaj
Jest to mega grząskie. No zresztą jak widzicie. Mega strasznie to wszystko się usuwa. Jeżeli jedziemy bokiem, to to jest po prostu tak, można powiedzieć, no wężyk. To się zjeżdża wężykiem po bardzo mocno grząskiej żwirowni. Sprawa wygląda bardzo ciekawie, gdyż jeśli tutaj jest po prostu chwila nieuwagi i zimowe sanki są w mierze. No i jedziemy. A, popielca mamy. No właśnie. To jest po prostu e, zjazd nieudany, czyli zjazd saneczkowy, tak można uznać. No cóż, nie wiadomo, co nam zawody przyniosą. Lecz sprawa nie wygląda najgorzej. No, posłuchajmy.
No i widać, wszystko da się zjechać. Z, z lepszym, z gorszym efektem. Jednak to są naprawdę ciężkie zjazdy. Bardzo grząskie. Jak się ma złą prędkość i złe wejście na górze, to się spada po prostu ze ściany i tyle.
Prawda, prędkość była niezachwycająca.
To prawda.
Całościowo, ogólnie rzecz biorąc, zabraliśmy Was dopiero na pierwsze sto osiemdziesiąt stopni tej całej żwirowni, ale polecamy Wam lajkowanie i zbliżanie się do naszych treningów. Zapraszam.